Zapraszam Państwa na środek. O, bardzo ładnie, żeby Panu było widać na środku. Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie <clears throat> na dzisiejszym debiucie spółki GENOMTEC Spółka Akcyjna. Witam wszystkich Państwa zgromadzonych na sali notowań, jak również online. Są ze mną dzisiaj na podium przedstawiciele zarządu spółki, których chciałam teraz serdecznie przedstawić. Pan Miron Tokarski, prezes i współzałożyciel spółki. Powitajmy brawami. <clears throat> Pan Michał Wachowski, członek zarządu spółki. I pan Charut Shah, członek zarządu spółki. Welcome. <clears throat> Szanowni Państwo, dzisiejszy debiutant przychodzi z rynku New Connect, naszego alternatywnego rynku giełdy papierów wartościowych, na rynek regulowany, <clears throat> zwany rynkiem głównym giełdy papierów wartościowych. Spółka GENOMTEC była notowana na rynku New Connect od 2021 roku. Będzie na rynku głównym 418. spółką i jednocześnie siódmą w sektorze nowe technologie, do którego właśnie dołącza. Nasz emitent jest spółką technologiczną działającą w obszarze diagnostyki klinicznej.
Dokładnie, i tutaj pozwolę sobie skorzystać ze ściągawki, w obszarze zastosowania metod izotermalnych w diagnostyce molekularnej i również komercjalizacji powstałych rozwiązań. Flagowym projektem spółki jest GENOMTEC ID. Jest to system diagnostyczny, który ma pomóc w tym, by badania diagnostyczne i testy były wykonywane szybciej, skuteczniej i były <clears throat> bardziej dostępne dla nas. Spółka również zajmuje się dodatkową działalnością w zakresie opracowywania i komercjalizacji testów genetycznych. Teraz chciałabym bardzo serdecznie zaprosić pana prezesa do zabrania głosu i krótkiego przemówienia.
Dziękuję bardzo pani prezes za to miłe wprowadzenie. Szanowni Państwo, w 2016 roku, kiedy rozpoczynaliśmy przygodę z Genomtekiem, kiedy ja, Gosia i Henryk zakładaliśmy spółkę, nie sądziliśmy, że dzisiaj po tych paru latach będziemy tutaj na głównym parkiecie Giełdy Papierów Wartościowych. To jest naprawdę bardzo duże osiągnięcie dla całego zespołu. I w nawiązaniu do zespołu tak naprawdę to, że tutaj jesteśmy, to jest zasługa naszego całego zespołu, za co wam wszystkim serdecznie dziękuję. Dziękuję tym osobom, które dzisiaj tutaj z nami, z naszego zespołu są w Warszawie. Dziękuję także pozostałym członkom zarządu za to, że wspierają nas, wspierają spółkę swoją ciężką pracą przez te ostatnie lata. Wymaga to też tego, żeby podziękować inwestorom. Inwestorom, bez których również nas tutaj by nie było. Pierwsi inwestorzy, którzy zainwestowali tak naprawdę w sam pomysł, bo pamiętam nasze pierwsze spotkanie, gdzie powiedzieliśmy, że mamy właśnie pomysł na rozwiązanie problemu związanego z długim oczekiwaniem na wynik badania genetycznego. Wiemy, że da się to zrobić w miejscu opieki nad pacjentem, ale nie wiemy jeszcze jak. W tej chwili, mając GENOMTEC ID, po tych latach pracy udowadniamy, że jest to możliwe, że jest możliwe uzyskanie wyniku, wiarygodnego wyniku badania genetycznego w miejscu opieki nad pacjentem, nie tylko w przypadku jednego patogenu, ale w zakresie szerszego spektrum. Ostatecznie GENOMTEC ID ma usprawnić proces diagnostyczny, tak żebyśmy my wszyscy mogli skorzystać z celowanego leczenia tak szybko, jak to jest możliwe podczas jednej wizyty w gabinecie lekarskim. I na koniec chciałbym też podziękować naszym rodzinom, ponieważ bez ich wsparcia zapewne nas by tutaj nie było, bo te ostatnie lata, ostatnie też miesiące wymagały dużej liczby wyrzeczeń, dużej liczby ciężkiej pracy, więc również w imieniu całego zespołu dziękuję naszym najbliższym. Życzę Państwu dobrego dnia. Mam nadzieję, że ten sektor biotechnologiczny który na razie ma niewiele spółek na głównym parkiecie Giełdy Papierów Wartościowych, będzie się rozwijał, że nasza polska biotechnologia również będzie miała szansę zaistnieć w świecie i GENOMTEC dołoży swoją cegiełkę do tego całego procesu. Serdecznie Państwu dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie. Ja w imieniu Giełdy Papierów Wartościowych i myślę, że inwestorów chciałabym pogratulować, życzyć rozwoju, spełniania marzeń i samych sukcesów. A teraz, by uczcić ten moment ważny w życiu spółki, chciałabym na ręce członków zarządu przekazać symbol spółki giełdowej, giełdowego byka oraz certyfikat. Jeszcze raz dziękuję Państwu za udział w dzisiejszej uroczystości. Zapraszam teraz do dalszych spotkań, rozmów ze spółką oraz rozmów i spotkań w kuluarach. Dziękuję bardzo. <clears throat>